Wchodzimy?
To jest spalona ziemia.
Ja nie pójdę tam, bo się boję.
Jak się boję, co się boję? Ciśnij diody.
Pozdrawiam wszystkich fanów. Mira. Łukasz, a gdzie był ten, co cię zabił?
A wchodząc na parterze przez okno leżał za taką szafką schowany.
Dobra, właśnie go zabiłem chyba. A już trzech zabiłem.
Caveira jest u góry.
Czyli jeden nam został. Wypalam ścianę jak coś.
Operator standing.
O, i sam zabrałeś. Caveira u góry.
Secure the container.
Zabezpieczajcie, ja tu puściłem nomadki, to jakoś będę się obalić.
Brawo.
Good job.
Kubuś ten kilo.
Tam gdzieś czerwony już podłożył płachtę, czeka na wypalenie. Wypala.
Zraniłem jednego.
Blackbird jest na west. Od pokoju.
Nie, to jest żart. 40 kul i żadną nie trafiłem.
Blackbird tam był, koło mnie.
Marcin, Marcin. West od pokoju, Joachim jest Blackbird. Dwóch.
Jest u mnie.
Tam daleko? U ciebie?
Blisko.
Blisko Marcina, w dziurze w ścianie. Podejdź go korytarzem, pójdź tam, Joachim. On zaraz będzie dziurą wbiegł. Fius, uwaga! Brawo.
Rozwalić drzwi?
Jestem przy drzwiach.
Rozwalam drzwi.
Zaznaczaj, Marcin, gdzie są.
Smoke, smoke, smoke.
O, chuj, smoke.
Jak tam żyjesz?
Nie ruszę się, Marcin.
Zaraz będzie po taktyce, panowie.
Zabiłem smoka.
Pięknie.
Dobre. Ruszaj, Marcin.
Ruszaj, Marcin, teraz.
Teraz jesteś.
Dobra, stań w drzwiach.
Stoję w drzwiach.
Po lewej, Marcin, co masz? O, pokaż. Aha, Jager jest. Dobra, dobra. Jest dok na sali.
Zaznaczcie.
Marcin, zaznacz doka za tą szafą jest dok. Teraz wyszedł na środek.
Teraz załóżcie mnie.
Przy ścianie.
Dobra, Psyduck, może ja będę strzelał, co trochę?
Proszę.
Teraz za szafą się schował. Za szafą jest.
50 sekund.
Tutaj jest następny.
Wigil jest na jedynce. Wigil celuje w okno. Dok celuje w okno. Już jest w innym miejscu.
Jeden nie żyje.
Po lewej stronie dok jest.
Wstaje, dok jebany. Dobra.
O, ja bym się podpalił sam. Zabili! Nie, jeszcze żyje. Już nie. Kurczę, dziady. Nie dość, że Ele miał na głowie, to jeszcze mnie zabił.
Dobrze, że Michał jest dobry gracz.
Czy te drzwi, szwagier? Naprzeciwko ciebie?
Tak. Cały czas w kamerze na nie patrzę. Nomad tam była cały czas, ale zniknęła. Pewnie idzie do twoich.
Dobra.
Nomad i Fuse zostali. Ale Nomad już z dwa razy strzeliła.
Fuse leży i wykrwawia.
O, to może Nomad do niego podejdzie. Bo tu nie ma Nomad już.
Oh yeah.
Podeszła, ja?
Yeah.
Brawo, Brandon.
Wow, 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 z hacza, z hacza, z hacza Hibana. Nie spodziewałem się. The hatch is open. Aha, u góry.
Idę tam.
Dwóch idzie.
Jest, jest, jest. Jest na jedyneczce, no. Żeby nie skoczyła i nie wzięła go. Dokładnie tam jest na jedynce.
Gościu kontroluje chat.
Dronuje, dronuje, dronuje.
Brawo, Brandon.
Będę go fiuta zrobił.
3 na 2. Ja zdronuję coś, pany. Czekajcie. Dobra, ja zdronuję, poczekajcie. Bez gwałtownych ruchów. Sprawdzę, czy ktoś... Na sajcie, tutaj. Tutaj, na sajcie. Pięknie.
Widziałem tam kogoś. O, na prawo jest.
Uważaj, uważaj. O, super.
Oznaczyli mnie stosowanie.
Zamknąłem okno, Marcin.
Dobra.
Ruszyłem się, ja...
Tu drzwi, Olek.
Dobra, ja chwilę chcę laser włączyć. Powiedz, jak wejdą.
Wyłączyli laser.
Dobra. Już idę. Tam jest jeden na trójce.
Gdzie?
Nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze tam jest.
Tam, dobra.
Słyszę go gdzieś. Jo, tu jest. Na trójce mniej więcej. Jak ktoś, Marcin, laser włączy, jak się da, nie?
Idę go od tyłu.
Dobra, a idź trochę w prawo. Jeszcze w prawo.
Jackal, tu jest. Co, Marcin?
Dobra, i stój. Jeszcze stój tak.
Dobra.
Ciakiem.
Jest tu Joachim przy schodach.
Widzę, widzę. I obu przegrywałeś.
Hibana Mountain. Pięknie.
Spokojnie, tamtędy nie wejdą. Tam jedynie mogą się strzelić tamtędy.
Matka.
Minuta.
Czy mogą wejść tędy?
W lewo nic ci nie zrobią.
Marcinio tam na wprost w drzwiach coś ruszył.
Tylko Mountain został. Pięknie.
Czekaj, Pączyno, czekaj. Plecy.
Tak, na żółtym jest Aruni. No a ty, ona jest daleka, tutaj bliżej byli. Tu jest Wigil za pojemnikiem.
Chodzę.
Pięknie, Marcin. Wigil za pojemnikiem, Joachim. Leży za pojemnikiem, na czerwonym.
Attackers securing the container. Biohazard container reinforcement interrupted by defenders.
Aruni się chowa za pojemnikiem cały czas.
Zabiła mnie Aruni. Wstałem.
Na czerwonym jest Aruni. I Wigil też.
Dwóch. Dobrze, Marcin, dobrze.
Jeszcze Aruni jest za pojemnikiem, Marcin. Chowa się za pojemnikiem.
One OpFor remaining.
Kapkan nie wiem gdzie jest, kamery mi zniszczyli. Ogólnie...
Kapkan biegnie, na korytarzu jest. Wchodź, Marcin, do środka.
A jo, wchodź Marcin, wchodź.
Secure the biohazard container.
I tymi drzwiami, drzwi, drzwi, drzwi. No, tam jest w tych drzwiach.
Tu będzie, no. On musi wejść.
Remaining.
On musi wejść, właśnie.
On jak nie wejdzie, to przegra.
O, ale nam to wygrał.
Nie.
4 kile chyba.
OpFor.